Hej, cześć, siemanko wszystkim, z tej strony Szinton, a to jest kolejny odcinek komendowego Q and A. I dzisiaj jeden z moich widzów spytał się mnie, w jaki sposób zrobić bloki, którym można nadać, nadać różne efekty. Czyli na przykład, że jak staniemy na bloku, to dostajemy jakiś efekt, na przykład speeda albo coś takiego. I tutaj zaprezentuję właśnie wam, jak to działa. Zrobiłem to na czterech kolorach, oczywiście można zrobić to na dowolnej ilości, nie musi to być glina, mogą to być dowolne bloki, jakie sobie wybierzecie. Ja dzisiaj zrobiłem na takich i już wam prezentuję mniej więcej, o co chodzi. Pierwszy efekt to jest efekt lewitacji, więc gdy stanę na niebieskim klocku, nieważne gdzie na świecie on będzie się znajdował, zawsze dostanę efekt lewitacji. Więc jak widzicie, mam tutaj efekt lewitacji po lewej stronie, no i za chwilę sobie spadniemy. Okej, i gdziekolwiek będę na świecie, nieważne gdzie będzie taki klocek, to on zawsze będzie mi dawał efekt lewitacji. Ja sobie to teraz szybko wyczyszczę, ponieważ nie chcę, żeby tyle czasu mi to leciało. Ale jak widzicie, gdziekolwiek stanę, dostaję efekt lewitacji. Tylko musi to być niebieski klocek, tak, niebieska glina. Okej, lecimy dalej. Na zielonym klocku zrobiłem sobie speeda, więc mogę sobie skoczyć, tylko mi to akurat nie wyjdzie. W każdym razie jest speed. Dostajemy dość dużego speeda tutaj, bo chyba aż na szóstym poziomie czy coś takiego. No więc tak. Okej. I znowu gdziekolwiek będzie on na świecie, to tak samo będzie, będę go zawsze dostawał. Żółty klocek to jest jump boost. Bardzo fajny efekt, bardzo go lubię. E, no i czerwony klocek to jest śmierć. Okej. E, I to jest bardzo proste. Jest to zrobione tylko na czterech command blockach. Te wszystkie klocki są zrobione na czterech command blockach. E, kiedyś chyba robiłem poradniki na ten temat, ale były one dość e, skomplikowane, bo trzeba było, wymagało to o wiele więcej zachodu. Teraz da się to zrobić tylko za pomocą jednej komendy, taki jeden klocek. Okej, więc zobaczmy sobie, jak działa niebieski klocek. Lecimy sobie na początek tej komendy i zobaczmy, co się tutaj dzieje. Pierwsze wykrywa nam gracza, czyli wpisujemy sobie komendę execute małpa a. Czyli wykrywamy sobie i pobieramy koordynaty jakiegoś gracza, jego dokładne koordynaty, bo tutaj są trzy tyldy. I później sprawdzamy, czyli wykonujemy komendę detect, czyli sprawdzamy, czy, w re-, czy relatywnie do tego gracza znajduje się jakiś klocek. I sprawdzamy, czy jedną kratkę pod nim, ponieważ tutaj jest wysokość i wpisałem minus jeden, czyli czy jedną kratkę pod tym graczem znajduje się blok stained hardened clay i tutaj jest numerek trzy. I co ten numerek trzy oznacza? Ponieważ ja sobie tutaj wpisałem stained hardened clay, a jak wiecie, są różne kolory gliny. Mamy niebieski, jakiś tam zielony, czerwony i żółty. Gdy klikniecie sobie skrót klawiszowy F trzy plus H, to wtedy jak najedziecie na jakiś blok, będzie wam się wyświetla, będą wam się wyświetlały konkretniejsze informacje. Jakbym to sobie wyłączył, to jak zobaczycie, wyświetla mi się po prostu tylko nazwa bloku. Jak sobie włączę, to wyświetlają mi się dodatkowe informacje. E, jak widzicie, w górnym prawym rogu tego małego okienka jest napisane sto pięćdziesiąt dziewięć, e, ukośnik trzy. I sto pięćdziesiąt dziewięć to jest właśnie I D tego bloku, czyli tej gliny, e, a trzy to jest numerek tego koloru, czyli niebieskiego. Jak najadę sobie na zieloną glinę, to jak widzicie znowu jest sto pięćdziesiąt dziewięć, ale tym razem jest pięć, ponieważ jest to inny kolor. I w tym miejscu właśnie chcecie wpisać numer, e, czyli datę tego bloku. Ja sobie wpisałem trzy, czyli odpowiada to kolorowi niebieskiemu. Czyli ta komenda pobiera nam koordynaty gracza i wykrywa, czy pod nim znajduje się, jedną kratkę pod nim znajduje się niebieska glina. No i później, jeśli się wszystkie te efekty spełniają, to wykonuje się komenda effect małpa p, czyli dajemy efekt jakiś najbliższemu graczowi. Lewitacja, czyli właśnie gdy stanę na niebieskim bloku, to dostaję lewitację na trzynaście sekund o sile jeden, ponieważ w efektach dodajemy jeden tutaj do siły, odejmujemy, e, znaczy, dlatego że dziwnie to jest tak zrobione, że jeśli chcemy, żeby był na pierwszym poziomie jakiś efekt, to musimy dać zero. Jeśli chcemy, żeby był na drugim, to musimy dać jeden. Dziwne, ale tak jest. No i na końcu dajemy true, żeby efekt bąbelków nie był widoczny. Jakbym to sobie skasował i stanął sobie na y, bloku lewitacji, to jak zobaczycie, widać y, ze mnie bąbelki jak lecą. A my tego raczej nie chcemy, więc ja sobie to usunę. Jak wpiszę sobie tutaj true, to tego efektu zwyczajnie nie będzie. Nie ma bąbelków, pomimo tego, że mam efekt. Ok. No i ze wszystkimi tymi innymi blokami jest bardzo analogicznie zrobione, czyli znowu wykrywa nam koordynatę gracza, sprawdza, czy pod nim jest glina, tym razem z datą pięć, jest to, odpowiada to kolorowi zielonemu, jak widzicie. No i jeśli tak, to daje mi efekt speeda na dwie sekundy o sile sześć, ponieważ dodajemy jeden do siły. No i znowu nie chcę, żeby bąbelki się pokazywały. Z żółtym jest bardzo podobnie, mamy tutaj efekt jump boost. No i z czerwonym jest troszeczkę inaczej, ponieważ tutaj nas zabija, więc wpisujemy kill małpa p zamiast jakieś tam efekty. No i czternaście odpowiada kolorowi czerwonemu. Ok, więc tak naprawdę to jest wytłumaczenie już całego mechanizmu, ale zrobiłem jeszcze tutaj e, taki mały, mały przykład, jak to można zastosować wszystko w praktyce, więc jeżeli chcecie przetestować swoje umiejętności, to możecie e, spokojnie sobie pobrać mapę, będzie link do niej w opisie i zobaczyć, czy uda wam się przejść ten taką małą, <laughs> moją małą mapkę. Okej, a więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał i że wam odpowiedział na kilka waszych pytań. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, zadawajcie je śmiało w opisie i ja chętnie wam odpowiem. Wielkie dzięki za oglądanie i cześć!